Hejka. Rozwiążemy sobie dzisiaj takie zadanie z informatora maturalnego, zadanie z układem równań. Mamy stwierdzić, czy taki układ równań nie ma rozwiązań, czy ma może dokładnie jedno rozwiązanie, dokładnie dwa rozwiązania, czy ma ich może nieskończenie wiele. Tak naprawdę jedną z tych odpowiedzi możemy już na starcie wyrzucić, ponieważ widzimy, że jest to układ równań liniowych, a więc taki układ na pewno nie będzie miał dokładnie dwóch rozwiązań. I teraz dlaczego? No jeżeli, tak jak powiedziałem, są to równania liniowe, to wiemy, że ich interpretacją geometryczną są proste. A proste mogą się przeciąć albo w jednym punkcie, albo jeżeli będą równoległe i nie będą się pokrywały, to nie będą się przecinały w ogóle, czyli nie będziemy mieli żadnego rozwiązania. Albo to może być dokładnie ta sama prosta i wtedy tych punktów przecięcia będziemy mieli nieskończenie wiele. Natomiast nigdy nie dostaniemy dwóch rozwiązań. Bo nie, ponieważ jeżeli mielibyśmy jakieś dwa punkty właśnie przecięcia tych dwóch prostych, no to ja przez dwa punkty mogę przeprowadzić tylko jedną prostą. Tak więc jeżeli miałbym jedną prostą narysować i drugą, to to byłaby ta sama prosta i z dwóch punktów by się zrobiło ich nieskończenie wiele. Trzeba tutaj uważać, ponieważ to, że dostajemy na koniec x i y równego ileś tam, to to nie są dwa rozwiązania, tylko to jest jedno rozwiązanie w tym sensie, że są to współrzędne jednego punktu właśnie przecięcia tych dwóch prostych. Ok, natomiast ta interpretacja, którą teraz powiedziałem, ona nie jest potrzebna, niemniej warto ją znać pod kątem matury. Jeżeli chcemy odpowiedzieć na to zadanie, możemy ten układ po prostu standardowo rozwiązać. Ja pójdę tutaj w metodę przeciwnych współczynników, bo ten układ aż się prosi, aby rozwiązać właśnie tym sposobem. Przemnożę to sobie obustronnie przez cztery, żeby mieć te przeciwne współczynniki. Mamy zatem cztery x plus osiem y równe cztery i minus cztery x minus osiem y równe minus cztery. Jak sobie to teraz dodamy stronami, to zauważmy, że mamy równanie postaci zero równa się zero. I jest to oczywiście równanie, które ma nieskończenie wiele rozwiązań. Niezależnie co tutaj podstawimy za niewiadomą, no dostaniemy równość prawdziwą, ponieważ niewiadoma tutaj po prostu nie występuje. Jeżeli chcielibyśmy jednak odnieść się do tej interpretacji geometrycznej, o której wcześniej powiedziałem, to można byłoby spróbować obie te proste przekształcić sobie do postaci kierunkowej, czyli do postaci y równa się ax plus b. Jak to zrobić? Bierzemy sobie pierwszą prostą, no i przede wszystkim widzimy, że chcemy mieć po lewej stronie samego y, całą resztę po prawej. Mamy zatem dwa y równe minus x minus jeden. No i teraz, żeby stąd dostać y, to dzielę to sobie przez dwa, czyli mam y równego minus jedna druga x minus jedna druga i mamy dokładnie tę postać, co wyżej. To samo robimy z drugą prostą. Mamy minus cztery x minus osiem y równe minus cztery, czyli przerzucamy znowu x, minus osiem y to będzie cztery x minus cztery.
Czyli jak to sobie podzielimy mm, przez minus osiem, no to dostaniemy y równy minus jedna druga x plus jedna druga. A, i oczywiście tutaj też powinien być plus. Tutaj nie, nie zmieniam się znak przy jedynce. No i teraz patrząc na te proste, widzimy, że to jest tak naprawdę to samo równanie, czyli jest to de facto ta sama prosta w układzie współrzędnych. Czyli proste te będą się pokrywały, czyli rzeczywiście układ ten miałby nieskończenie wiele rozwiązań. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.